Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku z gry Metin dwa. I tak, zaczniemy sobie dzisiaj od mm, ulepszenia alchemii na sam początek. Tutaj ogólnie z tomboli dostałem yy, <laughs> bez skazy szlifowany smoczy onyks. No więc ciekawie, ciekawie. Dobra. Aha, jeszcze ubrać to. Uszlachetniamy, dobra. Ciekawe, czy coś nam wejdzie z tego. Czy znowu wyjdziemy na minus, że tak powiem. Ulepszymy sobie wszystko tak, wiadomo, stopniowo. Jak na razie wchodzi. Tutaj jadeitów mało, rubinów sporo poleciało. Szkoda, że nic nie wchodzi. Dobra, coś tam posiadło, coś tam, <laughs> coś tam siadło. Hmm, tutaj jeden. No i co, lecimy dalej. Nie wszedł. Jeden wszedł. Tu się zaczynają schodki, wszystko pali. Tutaj wszedł, tu nie mamy. Jadeit nie wszedł. Rubina dwa próby wszedł. I wszedł. Tutaj nie ma nic. Tu mamy trzy rzadkie. Jeden, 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 dwa, dobra. Więc próba onyksu na antyka. Yy, oczywiście nie wszedł. Granatu. Nie wszedł. No i rubina. Powiódł się. Ok, czyli mamy jednego antycznego rubina. To coś tam zarobiliśmy sobie. Ale ja go chyba będę po prostu ulepszał na legendę, więc w sumie zobaczymy. Może dokupię drugi, może go sprzedam. No więc alchemia się jakoś tam udała. Więc tak, zebrałem sobie czterdzieści pięć y, tych monet i weźmiemy sobie to jedno dodanie z B. Spróbujemy to sobie przynajmniej wklepać do tych budków. Zobaczymy, gdzie nam wyjdzie. Nie weszło. Więc no naprawdę się opłacało. Kurde, dobra. Dodanie nie weszło, więc no lipa dalej. Skoczymy sobie jeszcze szybko alchemię kliknąć, bo znowu nazbierałem kory. Może znowu jakiś antyk siądzie. Hmm, uszlachetnij. Zacznijmy sobie od diamentów. Tutaj rubiny. Och, ale dzisiaj szczęścia widzę nie mam. Rubin wszedł jeden. Jadeity. Coś tam weszło, szafiry.
Ale pali dzisiaj. Gorzej niż ostatnim razem. Onyksy. Dobra, coś tutaj weszło. Więc tak, próba na rzadki. Oczywiście nie weszło. Tutaj weszło. Na jadeit nie weszło. Rubina nie mamy. Diament też nie weszło, więc mamy dwa rzadkie. Dobra, więc próba na antyka i antyk nie wszedł. Całkiem spoko, spoko. Dobra, to nie ma co, miksujemy sobie dalej tą śmiertelkę. Mm, mamy sześć zmianeczek, tu mam trzy na jednej postaci trzy. No i zobaczmy, co nam ciekawego wejdzie. Pierwsza zmianka nic. Druga piętnaście na wiatr, ale bez H P i bez H P, bez wartości. No to miksujemy dalej. Mm, no to dalej miks. Dobra, ja przekładam zbroję i miksujemy sobie dalej w takim razie. Ostatnie trzy zmianeczki. Pierwsza zmianka półtorej K P Z, półtorej pięćset, nawet nie półtorej. Miks. Tutaj jeden H P, dziesięć do P Z, miks i ostatnia zmianka półtora H P, piętnaście na dwurękę i to wszystko. No to dobra, będziemy dalej sobie miksowali. Zobaczymy, kiedy nam wejdzie w końcu H P plus wiatr lub tam H P i wartość, yy, wiatr i wartość. Och, kurczę. Myślałem, że łatwiej będzie z tą zbroją, no ale no co, trzeba ją miksować dalej. Powiem tak, dobrze, że ja i tak dropię te odłamki w V jeden, to przynajmniej nie muszę na siłę podekspiać tych postaci, tylko podekspiam je przy okazji dropienia odłamków surą i właśnie tym bodziakiem. Więc po prostu postacie te cztery zero same się robią. Dobra, kolejne trzy zmianeczki miksujemy. Półtora K H P, dziesięć błyski. dziesięć błyski to jest miks. Jakby było piętnaście, to może bym sprzedał. Hmm, kolejna totalny miks. No i ostatnia miks. Dobra, ja ją przekładam i zaraz zrobimy jeszcze trzy próby. Kolejne trzy zmianeczki. Mam nadzieję, że tym razem coś wejdzie. Hmm, nic nie weszło. Druga zmianka. Znowuż nic. Półtora K H P, trzydzieści wartość, dziesięć miecze, dziesięć ogień. O, możecie dać znać, czy ona w ogóle jest coś warta. Chociaż wątpię, bo dziesięć tylko ogień ma. No ja chyba będę miksował po prostu dalej. Dobra, widzimy się w dalszych po prostu klipach. Jak albo zrobię kolejne postacie, albo wymyślę, co z tą śmiercią można zrobić.
Okej, oddajemy sobie ostatni czerwony konarek. Mam nadzieję, że przyjmie. Tak, mamy czterdzieści konarków oddanych. Teraz musimy wydropić sobie czerwony kamień. Oj, nie to. Hmm, Boże, nie czerwony kamień, tylko kamień ducha lasu. On dropi nam w Redlesie, ja idę go szybko wydropić. I będziemy sobie teraz odbierać nagrodę za biologa. Mamy sobie ten kamyk, oddajemy go biologowi. I lecimy do Backgo po nagrodę. Za tą misję jest chyba dziesięć odporności na ludzi na stałe, z tego co dobrze pamiętam. I coś tam jeszcze było. Mm, zaraz zobaczymy. I szkatułka. Szkatułkę sobie otworzymy. Fajnie, bo będziemy mogli zacząć notatki. Ja <laughs> kiedyś podniosłem notatki, na ziemi leżały. Mam dziesięć sztuk na start, więc przez chwilę tam nie będę musiał dropić. Backgo jest tutaj. Dobra. Oddajemy wtedy misję. Dostaliśmy tak. A, no dziesięć odporności na ludzi właśnie. Więc spoko nagroda, na pewno nam się przyda. I fioletowa chyba szkatułka. A ze szkatułki kamień duchowy, więc wow. Szał. Dobra, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, więc yy, jeżeli filmik się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. W kolejnych odcinkach polecimy sobie trochę z alchemią, bo przygotowuję Drakonisy. No i mam nadzieję, że zaczniemy albo kupimy tego rubinka. Możecie też dać znać, co się bardziej opłaca, czy kupić rubina gotowego mityka, czy samemu próbować wklepać. Bo to naprawdę czasochłonne jest na P L u. Zobaczymy jeszcze, co tam dokładnie z tym będziemy robić. Dobra, ja się żegnam jeszcze raz, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Metin dwa.